Siemaneczko, ziomeczki i ziomalki. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w ten w sumie środowy, tak? Środowy, środowe popo- popołudnie, bo o tej godzinie dostaniecie filmik, ja nagrywam to rano. Aczkolwiek witam was wszystkich jeszcze raz w eksperymentach. Jak zauważyłem, wczoraj seria się nawet przyjęła i spodobał wam się ten pomysł. Pojawiło się też mnóstwo, kurczę, pomysłów na YouTubie, które mam nawet tutaj obok, żeby sobie podpatrzeć. Więc, żeby nie obijać bawełny, bardzo wam dziękuję i mam nadzieję, że będzie wam się podobało to, co robię, a jak się podoba, to możecie zostawić łapkę, możecie zostawić subka. No i co? Lecimy z eksperymentami. Yo! Pum! Pierwszy eksperyment mamy od same szoty. Witam Ospanno, z resp czterdzieści aut by, by, byle jakich i jednego buggy rampa z G T A Online, tak? Takie płaskie z rampą i uderzaj w nie wszystkie. Okej. Zobaczymy, co da się z tym zrobić. Jak widzicie, zrespiłem tutaj około czterdzieści felonów. Może być nawet trochę więcej. Mam nadzieję, że eksperyment się powiedzie. Tutaj wezmę też większy rozpęd, tylko wcześniej miałem problem, bo te samochody znikały, ale dałem coś tam freeze, więc powinno teraz być dobrze, tylko autor mi nie uwzględnił, z jakiej odległości mam jechać, więc po prostu sobie pojadę gdzieś z takiej odległości, tak mi się przynajmniej wydaje. Jak widzicie, mam już furkę, jest to Dune pięć, jest rampa, kurde fele. No i co? <laughs> No i lecimy z koksem, zobaczymy, czy da mi się, kurde, przejechać przez to, tylko nie wiem, czy mam dobrą odległość, jak nie, to najwyżej drugie, drugie podejście zrobię z dalsza. Dobra, to jedziemy za trzy, dwa, jeden, go! Niech się zaczną eksperymenty. O Jezu! Ej! Znikły mi auto! Uff, dobrze, podejście drugie. Teraz piłem znowu koło czterdziestu samochodów i z tego co widzę, to nie mogę zrobić jakiegoś wielkiego, nie mogę z jakiegoś wielkiego dystansu obrać, bo te samochody po prostu znikają, nie wiem czemu tak jest. Więc postanowiłem, że zrobię to z małej prędkości i zobaczymy, czy mi się to uda zrobić. Dobra, to zaczynamy za trzy, dwa, jeden, dobra, jazda. Kurde, szkoda, że nie ma nitra, nie? Tamta próba w sumie nie, nie należała do bardziej udanych, więc dlatego teraz się rozpędzę jeszcze więcej. I dam sobie drugą szansę na to. O, teraz mam większą prędkość. Cyk. Zdecydowanie większa prędkość. <laughs> Chyba, chyba mi się to nie uda, cholipka. O, No widzicie, kochani, niestety eksperyment się nie udał, samochodem nie damy rady przejechać czterdziestu jakichś innych samochodów. O cholera, jakiś gościu mi tu chyba ląduje. <laughs> No. No więc widzicie, no jest to niestety nie do zrobienia, bo gdzieś przy połowie po prostu wypadam z tego samochodu. Nie wiem, czy to jest spowodowane moją prędkością, aczkolwiek no nie dam rady tego zrobić na chwilę obecną, więc eksperyment nieudany. Yo! Dobrze, kochani, mamy tutaj kolejny eksperyment, dodany tym razem przez Cyganiutkiego. Jego pomysłem było, żeby zrespić około pięćdziesięciu samochodów normalnych i wziąć czołg, po czym przyjechać po wszystkich po dachu i zobaczyć, co się stanie. To widzicie, no zrespiłem tak na oko, gdzieś to jest gdzieś koło dwudziestu trzydziestu samochodów tak naprawdę, bo w, po, po wcześniejszych przeżyciach no to wolę mieć pewną liczbę, żeby mi po prostu ich nie, nie unspawnało, unspawno, unspawnowało. <laughs> No, więc zobaczymy, co teraz przyniesie nam ten kurde eksperymencik. Wybrałem taką skarpę troszeczkę, nie? Bo w sumie nie chcę ich taranować, tylko chcę przejechać po dachu. Dobra, to co? Lecimy. Gotowi? Tylko nie mogę strzelać, nie? Nie wiem, czy to jest pierwsza osoba w czołgu. Nie, no nie, pierwsza osoba nie będzie taka dobra. Dobra, trzy, dwa, jeden, start.
Evolve some ears.
Nie wyszło mi. Dobra, kochani, druga próba. <laughs> Lecimy. Może tędy bardziej jakoś tak skoczę na nich. O. O, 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 o! Jadę, jadę, jadę. O cholera, utknąłem, utknąłem, utknąłem. O, dobra, jadę, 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 jadę. O, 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 o. Gitara i to jest do zrobienia. <laughs> Dobra. Cholera, utknąłem. Patrzcie się, utknąłem czołgiem, widzicie? Nie mogę jechać. Ja się bałem, że coś będzie tutaj wybuchać, ale to jest naprawdę do zrobienia. Dobra, spróbujemy. Cyk. Nie, no nie, chyba, chyba cholera się nie uda. O, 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 jak będę jechał tak. O, dam radę, dam radę, patrzcie się, teraz się rozpędziłem, ale jadę, dobra, dawaj, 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 dawaj. Gitara, zaliczone, bang! Zaliczone. Udało mi się przejechać, kurde fele. Eksperyment udany, ale zobaczmy, jak wyglądają samochody. Nie no, w sumie... Czekajcie, dam pierwszą osobę.
W sumie nie wyglądają tak źle, nie? Tylko, <laughs> no dobra, ten wygląda tragicznie, ale widać właśnie, że przyjeżdżałem po tych maskach głównie. To jest akurat spoko. Zdecydowałem się w sumie jeszcze na jeden ruch. Jest jeszcze przecież drugi czołg, właśnie go widzicie, Kaniali. On jest troszeczkę szybszy i bardziej mobilny od tego naszego wcześniejszego czołgu, więc pomyślałem, że może warto też przetestować tym czołgiem, co się stanie. Mam nadzieję, że nic nie wybuchnie. O kurde, te, ten to już w ogóle po nich leci, patrzcie się. Ten to po nich surfuje, kurde fele. Jep, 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 jep. No. <laughs> To było zdecydowanie łatwiejsze. <laughs> A ciekawe, czy uda mi się w drugą stronę tutaj jeszcze pojechać. Zobaczmy. O, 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 o! Zajebiście, dobra. Super, super, super. Ten no, widać, że tym czołgiem jest zdecydowanie łatwiej. Patrzcie się, o kurde, ale aż wypadłem. Ups. No. Ciekawe, czy uda mi się tam na górę teraz wyjechać. No, chyba coś mi się zacięło. No, chyba, chyba już nie ruszę. <laughs> Chyba utknąłem. <laughs> Czołg utknął. W ogóle to po co są te gąsienice? Patrzcie się, jakie gówno. Może się tym popcham jakoś jak w San Andreas. O, o, o! Udało się, udało się. Czekajcie. Nie, dobra, chyba, chyba już nie damy rady. No, utknęliśmy na amen. A kolejnym eksperymentem jest to, napisał to Szyda. Zresp około stu ludzi N P C na górze Chillout i rzuć granat lub bombę przylepną. I zobaczmy, jak wysoko polecą. Ja już tutaj rzuciłem kilka bomb po wcześniejszych próbach, w sumie wam pokażę. Tak skończyła się moja <laughs> w sumie wcześniejsza próba. I nie wygląda to zbyt dobrze. <laughs> Więc sobie darowałem i po prostu przykleiłem bomby już. O, patrzcie się, nawet pedy same się schodzą. Dobra. Po prostu przylepiłem sobie już tutaj kilka bomb i teraz zajmę się spawn-, spawnowaniem pedów. Mam nadzieję, że mnie teraz nie wysadzi. No już mi się nawet przestały respić. Dobra, ile ich tutaj mamy? Zobaczmy sobie. No jest ich w pigułę, no. Może ich tu trzystu nie ma, ale jest ich dużo. Mamy jakiegoś naila, nie? No. Dobra. No to co, jesteście gotowi? Możemy zaczynać. I goście... Dobra, lecimy. Trzy, dwa, jeden. Eksplozja!
Nawet kilka jeszcze tutaj zostało, kurde fele. Nie wiem, czy do końca o to ci chodziło, ale jeżeli... Jeżeli o to, no to efekt jest zajebisty. Plus, no gościu był, najwyżej poleciał sobie chyba ten, nie? O, dobra, już spadł. Aczkolwiek był gdzieś na tej wysokości, czyli był wyżej niż ta cała wieża kontrolna. Czyli można powiedzieć, że eksperyment jest udany. O! <laughs> Ja. Ej, leci dalej, patrzcie się! Ciekawe, jak daleko poleci. Aj, przygoda kończy się chyba na kamieniu. Chyba, że... Nie, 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 leci dalej, leci dalej, leci dalej. Patrzcie się, ej! <laughs> Ej, on chyba zleci na sam dół. Dobra. Patrzcie, i walejkę, i piękny slajdzik. I leci dalej. Kurde, to nam się udało, wam powiem. Ciekawe, czy zleci na sam dół. <laughs> Ja pierdzielę, jakie to jest cringe'owe. Patrzcie się, jak leci, skubany. Jeb! Już... <laughs> Tego to ja się chyba w ogóle nie spodziewałem, nie? Doleciał na sam dół. Na sam dół doleciał. To powinno być bardziej jakieś wyzwanie wtedy, co nie? Czy poprzez wysadzenie gościa z C cztery gościu może polecieć na autostradę w Paleto? Aczkolwiek... Aczkolwiek poleciał. Ciekawe, czy tam jeszcze doleci, do tego betonowego. To nam się, kurde, udało coś stworzyć niesamowitego. Czyli, jak ci tam było? Szyda. Czyli twój, twój eksperyment, stary, jest wyjątkowy, bo dzięki tobie udało nam się wyrzucić gościa przy pomocy C cztery yy, z góry Chillout na, na autostradę przy Paleto. Popatrzcie się, to już jest Paleto. Masakra, co? Zajebiście. Mamy to. Yo! Ostatnim eksperymentem jest, yy, tutaj napisał Borek osiemset trzydzieści trzy. Wyląduj samolotem bez podwozia i tym samym samolotem wystarczy. Czy da się w ogóle tak zrobić? I uznałem, że jest to dość ciekawy eksperyment, bo w sumie nigdy tego nie próbowałem, więc zobaczymy, co się stanie. Na razie sobie po prostu wystartuję, a potem podczas lądowania mm, spróbuję wystartować, no. Dobra. Laser to jest chyba najbardziej, widzicie, mobilny samolot jaki jest, więc może być łatwo. Zrobimy tutaj kółeczko, ja zamykam podwozie. Widać, że samolot przyspieszył znacznie. Dobra. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, dobra, dobra. Udało się.
Wylądowałem, a teraz czy wystartuję? Easy, gościu, easy. Ale dobra, bo tutaj jeszcze miałem prędkość nabraną. A czy o... A czy uda mi się wystartować w ten sposób? Chyba się uda, patrzcie się, nawet się odwrócę. Nawet mogę jechać tak po ulicy, bez kitu. Lajtowo, lajtowo. Nawet beczkę zrobię. Kurde, myślałem, że to będzie trudniejsze, wiecie? Może, może po prostu teraz zrobimy co innego. Sprawdzimy, czy da się wylądować na ulicy. Znaczy w sumie da się, ale ja już spróbuję sam. No i gitarka i znowu start, nie? Easy. Myślę, myślę, że to chyba już jest wszystko, co mieliśmy dzisiaj zrobić. Jeżeli macie jakieś pomysły na jakiekolwiek eksperymenty, ziomeczki i ziomalki, to... Okej. Dobrze, kochani, jeżeli macie jakieś pomysły na eksperymenty i chcielibyście je zobaczyć w moim wydaniu, to proszę was o pozostawienie komentarzu pod filmikiem z hashtagiem eksperyment, w który, pod które po prostu ułatwią mi wyszukiwanie waszych wiadomości. Już widzę, że niektórzy się do tego zastosowali, więc to jest naprawdę, naprawdę pomocne i bardzo wam dziękuję. Yy, jeżeli standardowo chcecie więcej takich filmików, no to zostawcie łapkę, zostawcie subka. No i co, kochani, jest wtoreczek, teraz jest jakoś popołudnie u was, jak wy to widzicie, więc widzimy się dzisiaj wieczorem jeszcze na live streamie. Mam nadzieję, że wam się to podoba. Trzymajcie się, yo! La pupa.